Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, kochani. Chwilkę mnie nie było, ale już tutaj do Was wracam. Kochani, to jest kolejna tygodniówka dla Trygonu Ziemi. Zaczynamy od byka, a później Panna i Koziorożec. I kochani, pamiętajcie o tym, że to jest wróżba ogólna, więc moi drodzy, nie z każdym będzie rezonować. Weźcie dla siebie tylko i wyłącznie to, co Wam pasuje. No i pamiętajcie, że to są karty. My sami decydujemy o swoim życiu. Karty to nie wyrocznia, a jedynie wskazówka. Moi drodzy, zapraszam Was jeszcze na grupę facebookową. Tutaj to jest grupa prywatna, dlatego podam Wam link do grupy na Facebooku. To jest grupa, w której są warsztaty, są rozmowy, są live'y na temat tarota, więc bardzo serdecznie Was wszystkich zapraszam. No a teraz słuchajcie, wracamy do byka. I co u byka na ten tydzień? Kochane byki, ja Wam powiem szczerze, że Wy tutaj macie bardzo fajne, bardzo fajne karty, takie bardzo, bardzo emocjonalne. Bardzo dużo uczuć tutaj jest. I słuchajcie, kochane byki, przede wszystkim ja mam wrażenie, że Wy się z kimś próbujecie dogadać, to znaczy te byki, które się próbują z kimś dogadać, to w jakiś sposób Wy się możecie nie móc z tą osobą dogadać, dlatego że tutaj wiecie, co się pokazuje, że Wy z jednej strony bardzo się lubicie, albo bardzo się kochacie, albo tak naprawdę macie bardzo dobre stosunki razem ze sobą. Jedynym problemem jest to, że jedna z tych osób, czyli albo Wy, albo ktoś inny, żyje w jakiejś iluzji. Że nie do końca potrafi sobie tak naprawdę powiedzieć, co jest prawdą, a co nie. Nie widzi tej sytuacji, powiedzmy, jakby to określić, nie widzi tej sytuacji racjonalnie i dlatego może nie możecie się w jakiś sposób tutaj dogadać. Ale kochani, nie rezygnujcie, <laughs> dlatego że to, co się pokazuje na ten tydzień, to przede wszystkim to, kochane byki, że Wy już tak jakby nie spoczywajcie na laurach, w jakiejkolwiek sytuacji jesteście, to już jest ostatnia prosta i w momencie, w którym troszeczkę powiedzmy, nie będziecie zwracać uwagi na tą sytuację, będziecie tylko i wyłącznie czekać biernie, to mogą się pojawić jakieś delikatne komplikacje, które Wam przeszkodzą w osiągnięciu celu. Więc tutaj obserwujcie swoją sytuację, obserwujcie to wszystko, żeby po prostu nic Was nie zaskoczyło. Ale powiem Wam szczerze, że przede wszystkim macie dużo kobiet w tym tygodniu. Wiecie co, ja Wam powiem tak, że Wasza, i tu mi się pokazuje, powiem szczerze, i żona, i to może być bardzo dobra koleżanka. Więc słuchajcie, tutaj jeśli chodzi o... Tu mi przychodzi, jeśli macie rzeczywiście taką sytuację, że jesteście mężczyzną, to do mężczyzn bardziej, albo jesteście kobietą i jesteście w takiej sytuacji, gdzie jest żona i jest bardzo dobra koleżanka, to to jest dlatego, dlaczego one się na przykład nie mogą dogadać, bo jedna nie widzi tego, co się naprawdę dzieje. Ja Wam powiem szczerze, nie widzę romansu. Ja bardziej widzę zazdrosną żonę, która nie chce zobaczyć tego, co tak naprawdę jest, ale to może wiecie, tutaj energię sobie zamieniacie, bo energia może być zamieniona jak najbardziej. Jeśli, słuchajcie, kochane byki, jesteście w takiej sytuacji, że rzeczywiście ciągnie Was tutaj trochę do tej kochanki, czy do tej drugiej osoby, czy do kochanka, bo to też może być, pamiętajcie, energia zamienna, no to wiecie, to może być tak, że ta kochanka nie będzie bardzo racjonalna. Że tutaj może być taka sytuacja, kochani, że ta dziewczyna czy mężczyzna, kochanek, tak, będzie tutaj chciał, że tak powiem, więcej niż Wy możecie dać. Tu się bardzo to pokazuje, że ta albo że Wy możecie żyć w tej iluzji pewnej, dlatego że myślicie, że to się da uchować, że to się da skryć, że to się nie wyda, więc tutaj uważajcie, moi drodzy, bo kochane byki, tutaj to może tak trochę, tutaj może to się, że tak powiem, wywinąć spod waszej kontroli. No i to by było na tyle w tym tygodniu. To pamiętajcie, nie z każdym będzie rezonować. Tutaj pamiętajcie, że to jest, jeśli to był przekaz dla jednej osoby, no to był przekaz dla jednej tylko osoby. No i kochani, zobaczymy, co u panny. Kochane panny, co u Was w tym miesiącu? Nie miesiącu, w tym tygodniu. 26 września do 2 października. Co tu u Was, panny kochane, dobrego? Co tu u Was, moi drodzy? No, kochane panny, Wy na coś czekacie, ale wiecie co? Super karty. To już od razu Wam mówię. Kochani, wy, kochane panny, Wy też kończycie tutaj jakiś etap, ale Wy już zaczęliście ten nowy. To jest właśnie bardzo fajne w tym, moi drodzy, że zaczynacie ten nowy etap, zaczynacie już tutaj nie od głupca, tylko od maga, czyli już coś zrobiliście, już coś wiecie, już wykorzystujecie tą swoją wiedzę, tą swoją energię, swoje doświadczenie do tego, żeby pójść do przodu. I to Dlatego się pokazało to zakończenie etapu, dlatego że to Wam pomoże w tym zakończeniu. To już wiecie, Wam się wydaje, że to jest zakończone, ale tak naprawdę jeszcze potrzebujecie chwilki, żeby to wszystko dopiąć i zakończyć. I cudownie. Przede wszystkim nie bójcie się transformacji, nie bójcie się tych zmian, bo zmiany duże idą. Zmiany duże idą, słuchajcie, być może w pracy, bo tu się pokazuje dużo, dużo monet, więc to może być praca jak najbardziej. To idzie i się tego nie bójcie, bo jak się zaczniecie bać, to wtedy po prostu zaczniecie myśleć, zaczniecie zastanawiać się i będzie zbyt racjonalnie, o tak Wam powiem. I kochani, ja Wam powiem tak, Wy w tym początek tygodnia jest taki, że będziecie na coś czekać. Będziecie tutaj jeszcze może nie przyjść to, co Wy chcecie na początku tygodnia, tylko właśnie będzie to takie czas czekania, czas oczekiwania, ale poczekajcie na odpowiedni moment, bo tutaj przy siódemce monet to jest właśnie oczekiwanie na odpowiedni moment. Nie przyspieszajcie, Wy będziecie wiedzieli, kiedy zacząć działać, bo to już będzie środek tygodnia. To już taki środa, czwartek, dla niektórych piątek, ale wtedy już, słuchajcie, pójdziecie pełną parą. Bo tu już pokazuje się król buław, a król buław po prostu leci do przodu, on się w ogóle nie zastanawia. Kochane tutaj panny, używajcie swojej charyzmy też i to wszystko Wam pójdzie tak jak być powinno. Dlatego, że ta metamorfoza tak naprawdę, którą Wy przechodzicie w tym tygodniu, ona Wam bardzo przyspieszy energetycznie dużo. Wyczekując na ten odpowiedni moment w tym tygodniu, nie przyspieszając, tak naprawdę jednocześnie to przyspieszycie, bo zaczynając coś w momencie, kiedy już jesteście gotowi, to tak naprawdę możecie popchnąć dużo więcej spraw do przodu. Wiecie co, powiem Wam tak, jeśli są panny, które będą na przykład coś robić w domu, to pod koniec tygodnia, słuchajcie, możecie zaczynać remonty, zaczynać być może nawet upiększanie domu, zaczynać coś tutaj. Wiecie co, nie mówię o tym, że kupujecie dom, bo tutaj dla mnie to wygląda już tak, że to już dotyczy pann, które już ten dom kupiły. Więc będziecie się cieszyć po prostu z tych materialnych rzeczy pod koniec tygodnia. Ale wiecie co, bardzo fajnie wygląda. To też tutaj też dla Was, panny, nie ma tak jakby dużo konkretnych informacji, dlatego że energia jest bardziej taka zmienna, ale bardzo fajnie, tak? Bardzo fajnie. Aż karty lecą, słuchajcie. Aż karty lecą. No i kochani, koziorożce. Co tutaj ciekawego dla koziorożców? Od 26 września do 2 października. Kochane koziorożce, co tam u Was ciekawego?
Już patrzymy. No słuchajcie, my tyle po prostu zaczynamy, że to jest niesamowite w tym tygodniu. No, koziorożce, kochani, koziorożce, wy słuchajcie, też kończycie jakiś etap w życiu. No, rok numerologiczny się zaczyna, więc wszyscy coś tam kończymy, coś zaczynamy. Ale słuchajcie, moi drodzy, koziorożce, jeśli planujecie w swoim tygodniu, w tym tygodniu, w swoim życiu podróże, przeprowadzki, to jak najbardziej. Tym bardziej, jeśli są to podróże, przeprowadzki zagraniczne, to kochane koziorożce, jak najbardziej do tego dojdzie. I tutaj to będzie związane z tym, że kończycie jakiś etap w życiu, tak? Czyli przeprowadzka, czyli domknięcie tak naprawdę tutaj wszystkich spraw, żeby się przeprowadzić, żeby zacząć to coś nowego. I słuchajcie, takim impulsem do tego może być to, że albo będziecie mieć jakąś rozmowę kwalifikacyjną być może, i będzie to, słuchajcie, rozmowa kwalifikacyjna, która albo będziecie musieli rzeczywiście pojechać nawet za granicę, żeby do tego doszło, do tej rozmowy, albo ta rozmowa będzie dotyczyła czegoś, jakiejś podróży. Bo to nie musi być tylko rozmowa kwalifikacyjna o pracę, to może być też taka bardzo ostra rozmowa być może z partnerem, być może z byłym partnerem. I ta rozmowa, słuchajcie, doprowadzi do tego, że wy po pierwsze weźmiecie życie w swoje ręce, bo koziorożce, ja mam wrażenie, że wy odetniecie przez, tak jak mówię, odetniecie przez tą rozmowę jakieś energie, jakieś rzeczy, ludzi, którzy już wam nie służyli, którzy już nie powinni być w waszym życiu. No i ruszycie do przodu. Życie bierzecie w swoje ręce, podróżujecie i tak naprawdę patrzycie tylko na to, co jest dla was dobre. I to jest fajne. Tak powinno być. Tutaj znowu słuchajcie, jeśli macie kogoś, kto wam tutaj może dobrze doradzić, to może być ojciec, może być brat, może być osoba, która była dla was tak jakby jakimś takim wzorem męskim. Słuchajcie, bo mogą powiedzieć coś ważnego, co wam tutaj bardzo pomoże. I słuchajcie, korzystajcie z okazji w tym tygodniu. Kochane koziorożce, w tym tygodniu możecie mieć tak dużo różnych ciekawych ofert i korzystajcie z nich, bo te, które do Was przyjdą, to są oferty, które są Wam przeznaczone, które już przychodzą z góry, które Dadzą Wam tak naprawdę na długie lata, dadzą Wam jakiś tutaj profit. Więc korzystajcie z tego, co do Was przyjdzie w tym tygodniu, bo tak jak mówię, to, co do Was przyjdzie, to już jest, to jest Wasze, to jest przede wszystkim Wam przeznaczone. Kochane koziorożce, dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie. Wszystkim Wam dziękuję za wysłuchanie. Jeszcze raz, kochani, zapraszam do grupy na Facebooku. Będzie link, będzie tutaj link z zaproszeniem. I słuchajcie, do zobaczenia w kolejnym filmiku. Wszystkiego dobrego na ten tydzień i widzimy się już niedługo.